Uwaga, dobra, tak, przechodzimy szybciutko. Ciekawe, czy to dzisiaj pokażą, czy nie. Tylko dwa razy? Nietypowe, zwykle pukają trzy. Albo jak ktoś jest fanem doktora Who, to chyba cztery. No tak, bo bicie dwóch serc. dziesięć lat od horror. Coś tam, coś tam. Ty ładny. Głównie to wydarzenie było podsumowaniem historii studia, jakie są plany. <clears throat> Nice. Budynek był od trzy D scan został znaleziony w. A potem coś tam było w rytuał. W trakcie ry, ry, rytuał? Ale nierówne płytki. Faktycznie horror. Jezus Maria, jak to się rozleciało tam. Jak to nie będzie skrzypiało, to ja nie wiem, co to jest za gra. Tak, jest ołtarzyk. To mi swoją drogą wygląda trochę na fotogrametrię. Są to takie gry horrory, w których jest zeskanowany obraz po prostu. Mm. Kobiece palce. Ja bym obserwował to oko, bo ono chyba mrugnie. <laughs> No nie. Oczywiście, że dzie- dziecko. Czy tam jest główka jakiejś dziewczynki? Tak, tam jest jedno oko naklejone, tutaj jest drugie. Jak to oko nie mrugnie... O, jest główka. To jest przecież ta dziewczynka! A, nieważne. Była taka. Na TikToku. Missing. Mrugnęło! Dobra, jest! Zamknęło się. Otwarło się. Nie. Kobieta z niebieskimi oczami. Prawie blondynka. Najgorszy sen. Sweet Baby Incorporated. Ale ładne modele. Babciu, nie. <laughs> Już będę grzeczna. Ed.
Tak? Unreal Engine. O, MetaHuman, to do tego są takie modele postaci. Tego nie znam i tego nie znam. To wygląda jak trochę, jakby był jeden taki pior, dwa takie pioruny, to byśmy wiedzieli, z czego to jest. I wydawane pod Xboxem. Dobra, do tego na pewno nie będzie. A może będzie? Na pokazie Sony.